Nie ma chyba nic gorszego jak wieczór spędzony w terenie z tym natrętnym bzyczeniem komarów wokół ucha. Chemiczne spraye śmierdzą i oblepiają, a komary i tak robią swoje. A może obawiasz się, że to nie jest do końca dla ciebie zdrowe? Spokojnie, komary znikną w ciągu minuty, jeśli zrobisz jedną z tych 5 naturalnych rzeczy. Jedna z nich jest naprawdę nietypowa i możesz się zdziwić, jak dobrze ona działa. Cześć, dzisiaj szybki, konkretny film. 5 nieelektronicznych, naturalnych i sprawdzonych metod na odstraszanie komarów. Co ciekawe, wszystkie możesz zrobić sam, niektóre z tych rzeczy w lesie, a najważniejsze, że są bez chemii i bez skomplikowanych przepisów. Gotowi? No to lecimy. Pierwszy sposób jest tak prosty, że aż śmieszny. Potrzebujesz jedynie rozmaryn. Wrzucasz świeże albo suszone gałązki prosto do ognia, a one wydzielają bardzo przyjemny dla nas zapach. Natomiast komary momentalnie uciekają. Warto przed wyjściem do lasu dodać do swojego zestawu przypraw właśnie rozmaryn, albo świeży, albo suszony. A jeżeli nie chcesz od razu spalić całego rozmarynu, to możesz spokojnie wrzucić go na taką żelazną albo tak jak ja mam tutaj tytanową patelnię i go po prostu zacząć prażyć. Żeby spowolnić ten proces prażenia, możesz dodać odrobinę wody i to bardzo opóźni proces całkowitego zwęglenia się tej przyprawy, a co za tym idzie, ten zapach tutaj będzie się unosił o wiele dłużej. O, zobaczcie. Tak on pięknie tutaj, pięknie nam dymi. Spokojnie też możemy użyć innych rzeczy. Ja na przykład też mam ze sobą liście laurowe i co ciekawe, na przykład okadzanie liśćmi laurowymi, na przykład domu, jest bardzo rozpowszechnione w medycynie naturalnej i w ten sam sposób możemy ich użyć do tego, żeby odstraszać owady, jakimi są komary. W taki sam sposób spokojnie też działa szałwia albo tymianek. I takie rozwiązanie jest świetne zarówno na biwak, jak i grilla. Jest skuteczne i bardzo aromatyczne. Sposób numer 2 to suszona kawa mielona. Jeżeli pijesz kawę w terenie, to nigdy nie zmarnuj tego, co zostaje po parzeniu kawy. Możesz oczywiście użyć świeżej kawy, to zależy tylko od ciebie, ale pamiętaj o tym, że kawa musi być sucha. Wystarczy, że doprowadzisz do tego, żeby kawa lekko się tliła i dymiła. Ja jednak wolę troszeczkę ulepszyć ten sposób, łącząc kawę albo z tłuszczem, albo z żywicą. Jest to bardzo prosty sposób na odstraszanie komarów. Ja mam tutaj kawę, którą dodatkowo dzisiaj wysuszyłem. Łącząc kawę z żywicą możesz robić świetne, dymne pochodnie, które nie tylko będą roztaczać rewelacyjny zapach żywiczno-kawowy, ale również odstraszać komary.
Możesz to spokojnie używać właśnie w takiej samej formie jak ja tutaj, czyli zostawić to na takim lekkim ogniu, żeby to zaczęło się dymić razem z tą kawą, ta żywica. Albo po przestudzeniu się tej żywicy możesz ją uformować na takie małe kawałki, które możesz na przykład nabić na patyk i podpalić, tworząc taką żywiczno-kawową pochodnię. I co najciekawsze, to nadal będzie się żarzyć, kiedy zdmuchniemy ogień, dlatego że właśnie tak działa ta suszona kawa, że podtrzymuje ten żar i to dymienie. I taki prosty sposób nie tylko odstrasza insekty, ale też pachnie lepiej niż większość świec na komary. Trzecia już metoda to domowy spray. Potrzebujesz tylko i wyłącznie wody i jakiegoś olejku eterycznego, na przykład olejku waniliowego. Chociaż dla nas zapach wanilii jest bardzo przyjemny, to komary go po prostu nie znoszą. Aby przygotować taki naturalny spray, musisz zapamiętać tylko te proste proporcje. Wymieszaj dwie łyżeczki czystego ekstraktu waniliowego z jedną szklanką wody. Oczywiście możesz też to zrobić na tak zwanego czuja, tak aby ta mieszanka po kontakcie ze skórą pozostawiała bardzo intensywny zapach. I taki roztwór możesz spokojnie używać na skórze i na ubraniu, w przeciwieństwie do popularnego chemicznego środka DEET. Możesz oczywiście też użyć innych olejków, na przykład olejek, który się nazywa citrodiol, albo olejek z trawy cytrynowej, który nie tylko drażni komary, ale także muchy i meszki. I co ciekawe, jednym z najlepiej przebadanych olejków, jeśli chodzi o repelenty, jest właśnie ten citrodiol. Jest on nawet zarejestrowany przez EPA jako repelent, czyli środek, który zapobiega ugryzieniom owadów. Tylko pamiętaj, że ten citrodiol, który jest dostępny w większości sklepów zielarskich, jest w stężeniu powyżej 30% niezalecany dla dzieci poniżej trzeciego roku życia. Natomiast w niższym stężeniu możesz go używać bez ograniczeń wiekowych. Możesz też popróbować z innymi olejkami, na przykład cedrowym, paczulowym, tymiankowym, bazyliowym, cynamonowym albo z olejkiem z geranium. Co ciekawe, taki domowy spray będzie działał na tej samej zasadzie, co popularny środek chemiczny DEET. Działa on poprzez zakłócanie zdolności komarów do wykrywania zapachu kwasu mlekowego, który wydziela nasza ludzka skóra. Czyli po prostu utrudnia owadom zlokalizowanie swojej ofiary. Wystarczy, że spryskasz skórę albo ubranie, komary tego zapachu nienawidzą, a ty będziesz pachniał jak ciasteczko. Jest też jeszcze jeden naturalny sposób na to, żeby odstraszyć komary, ale też niektórych ludzi, czyli właśnie czosnek. Jak działa czosnek? Spożycie jednego ząbka czosnku sprawia, że poprzez naszą skórę uwalniane są olejki, które tworzą taką naturalną barierę ochronną. Aktywny składnik czosnku, czyli aliacyna, zmienia nasz naturalny zapach ciała, dzięki czemu komary nie mogą nas namierzyć, no i też przy okazji niektórzy ludzie też uciekną. Jakie mamy alternatywy do spożywania czosnku? Możesz zrobić czosnkowy spray, mieszając zmiażdżony czosnek na przykład z olejkiem lawendowym lub z drzewa herbacianego, w taki sposób, żeby ten zapach czosnku nie był dominujący, a równie skutecznie działał.
A potem mieszasz to po prostu z wodą albo na przykład z olejkiem migdałowym po to, żeby to lepiej trzymało się naszej skóry. Możesz też wykorzystać dziegć, czyli substancję pozyskiwaną z brzozy. Dziegć ze względu na swój zapach może działać odstraszająco na komary i inne owady. Jeżeli nie potrafisz zrobić dziegciu, to możesz go kupić jako gotowy produkt w internecie i wymieszać go na przykład z łojem wołowym. W taki sposób możesz go nanieść na skórę i też to będzie zabezpieczać przed komarami i innymi owadami. Numer 4, jeśli chodzi o odstraszenie komarów, to będzie hubka, czyli hubiak pospolity, tak zwana huba wysuszona. I będzie nam do tego potrzebne oprócz huby, będzie nam potrzebny kawałek sznurka, no i też pusta puszka, na przykład po wodzie. Jeżeli mamy dobrze wysuszoną hubę, to oczywiście można jej używać od razu. Wbijamy ją na patyk i ona się po prostu tli i dymi. Natomiast jeżeli mamy świeżo pozyskaną hubę, która nie do końca jest wysuszona tak, jakbyśmy chcieli, to właśnie w tym momencie będzie nam pomocna taka puszka. Takie maleńkie, już lekko zwęglone, które się żarzą kawałki huby możemy wrzucać bezpośrednio do puszki. I w taki sposób przygotowaną hubę możemy jej pomóc w spalaniu. Ona się tutaj już dymi lekko, natomiast kiedy będziemy w taki sposób dodawać tlenu do tego procesu spalania, to ta huba będzie nam się dymić tutaj o wiele, wiele dłużej. Mamy takie leśne, odstraszające kadzidło. A teraz ostatnia, piąta metoda, której nauczyłem się od wędkarzy na Ukrainie. Jest to ważka na kapeluszu. Brzmi dziwnie. Komary są naturalnym pokarmem ważek, więc kiedy ją widzą, to mijają ciebie szerokim łukiem. Możesz użyć na przykład takiej plastikowej, kupnej ważki, albo możesz użyć wysuszonej ważki, jeżeli taką znajdziesz, na przykład nad wodą. Wystarczy, że taką ważkę zamocujesz w taki sposób, aby sobie dyndała nad swoją głową, na przykład na kapeluszu. Jest to proste, nietypowe, ale bardzo skuteczne. Pamiętaj, że nie tylko produkty są ważne, ale także profilaktyka. W sezonie, kiedy jest dużo komarów, po prostu używaj moskitier, a idąc na spacer, to zakładaj skarpetki i ubrania, które pokrywają większość ciała. Po powrocie z lasu sprawdzaj siebie oraz swoje dzieci na obecność kleszczy. Unikaj też pozostawiania swoich ubrań na ziemi. Możesz korzystać z wiatru, dlatego że prądy powietrzne pomagają utrzymywać komary z daleka. A jeżeli znasz jakieś inne naturalne triki, to koniecznie daj znać w komentarzu. Zostaw łapkę, jeśli któryś z tych sposobów Ci pomógł i zasubskrybuj po więcej praktycznych porad. Do zobaczenia w następnym filmie i niech komary trzymają się od Ciebie z daleka.